Tylko dwadzieścia pięć setnych procent graczy Crusader Kings trzy zdobyło to ultra rzadkie osiągnięcie. Oto jak je odblokować. Rozpocznij nową grę, wybierając tysiąc sześćdziesiąty szósty i z nędzy do sławy i bogactwa, a następnie przejdź w lewo do miejsca, w którym jest napisane stwórz własnego władcę. Tutaj wybierz Q-Mania, a następnie stwórz własnego władcę. Rób z nim co chcesz, ale w zakładce Wiara i Kultura wybierz chrześcijaństwo, a następnie katolicyzm. Następnie w zakładce Edukacja wybierz nieuchwytny cień i podnieś do maksimum umiejętność intryga. Teraz możesz rozpocząć kampanię, ale od razu zapauzuj. Otwórz menu postaci, wybierz styl życia, intrygę, a następnie fokus na oszustwo. Pozwoli ci to uzyskać atut Prawda jest względna, który spowoduje, że sprawy nabiorą pikanterii. Zapisz, a następnie przejdź do sekcji Wiara w menu postaci i wybierz papieża. W sekcji Akcje wybierz opcję Sfabrykuj hak i przewiń do przodu w czasie. To nieco skomplikowane, ale w miarę upływu czasu pojawi się kilka wyskakujących okienek o papieżu. Jeśli stanie się podejrzliwy lub będziesz w stanie zdobyć tylko słaby hak, załaduj ponownie grę i spróbuj jeszcze raz. Powtarzaj, aż zdobędziesz mocny hak, a osiągnięcie Above God będzie twoje.